Dzień dobry, jestem doktor Zofia Nowakowska, urolog z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem. Witam Państwa na kanale Zdrowie i Życie. Dzisiaj poruszę temat, który wzbudza wiele emocji, ale rzadko jest omawiany otwarcie. Wpływ aktywności seksualnej, w tym masturbacji, na zdrowie mężczyzn po sześćdziesiątce. W moim gabinecie codziennie spotykam się z panami, którzy mają pytania na ten temat, ale wstydzą się je zadać. Muszę Państwu powiedzieć wprost. To, co dzieje się z Państwa ciałem po sześćdziesiątce, gdy rezygnują z jakiejkolwiek aktywności seksualnej, może Was zaskoczyć. Wielu mężczyzn błędnie uważa, że w tym wieku już nie trzeba lub to nienormalne. To mit, który może kosztować Państwa zdrowie. Postanowiłam nagrać ten materiał, ponieważ w ostatnich latach zauważam wzrost problemów urologicznych u mężczyzn, którzy całkowicie zrezygnowali z intymności. Dane są niepokojące. Dotyczy to już co trzeciego pacjenta po sześćdziesiątce. Zanim przejdziemy dalej, bardzo proszę o subskrypcję kanału Zdrowie i Życie. Wasze komentarze i udostępnienia pomagają mi tworzyć więcej takiej rzetelnej treści medycznej. To naprawdę ma znaczenie. Przez następne trzy części wyjaśnię Państwu, jak naprawdę funkcjonuje męski organizm po sześćdziesiątce i dlaczego całkowita rezygnacja z aktywności może być błędem. Zacznę od fundamentów. Po sześćdziesiątce w męskim organizmie zachodzą naturalne zmiany hormonalne. Poziom testosteronu spada średnio o jeden przecinek dwa procent rocznie po trzydziestce, ale po sześćdziesiątce ten proces może się przyspieszyć. To normalne, ale ma swoje konsekwencje. W moim gabinecie często słyszę: Pani doktor, już nie czuję takiej potrzeby jak kiedyś, to chyba naturalne. Tak, spadek libido jest naturalny, ale całkowita rezygnacja z aktywności seksualnej już niekoniecznie. Pozwolę sobie opowiedzieć o panu Stanisławie, sześćdziesięciu siedmiu lat, emerytowanym mechaniku. Przyszedł do mnie z problemami z erekcją, ale podczas wywiadu okazało się, że od trzech lat w ogóle zrezygnował z jakiejkolwiek aktywności seksualnej. Po co mi to w tym wieku? Powiedział. Problem w tym, że jego organizm zaczął reagować w sposób, którego się nie spodziewał. Pierwszy błąd, jaki popełniają mężczyźni po sześćdziesiątce, to przekonanie, że brak erekcji oznacza koniec życia seksualnego. Pan Stanisław myślał, że skoro czasem ma trudności z erekcją, to lepiej w ogóle zrezygnować. To myślenie prowadzi donikąd. Kiedy mężczyzna całkowicie rezygnuje z aktywności seksualnej, w jego organizmie uruchamia się coś, co nazywam spiralą zastoju. Gruczoł krokowy, czyli prostata, potrzebuje regularnej stymulacji. Nie mówię tutaj o codziennej aktywności, ale całkowity brak przez miesiące lub lata prowadzi do problemów. Oto pierwsze sygnały alarmowe, które powinny Państwa zaniepokoić. Trudności z oddawaniem moczu. Jeśli zauważają Państwo, że strumień moczu stał się słabszy, przerywany albo mają uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, to może być związane z zastoinymi procesami w prostacie. Częstsze nocne budzenie się do toalety. Gdy prostata nie jest regularnie opróżniana z wydzielin, może się powiększać i uciskać cewkę moczową. Pacjenci często mówią: Pani doktor, wstaję już cztery razy w nocy.
Dyskomfort w okolicy krocza. To uczucie pełności, czasem delikatnego bólu w dolnej części brzucha lub kroczu. Pan Stanisław opisywał to jako jakby coś tam się działo. Spadek energii i nastroju. Mężczyźni często nie łączą tego z aktywnością seksualną, ale regularna ejakulacja wpływa na poziom hormonów i endorfin. Drugi częsty błąd to wstyd przed rozmową z lekarzem. W polskiej kulturze nadal istnieje tabu wokół męskiej seksualności, szczególnie w starszym wieku. Panowie przychodzą do mnie dopiero, gdy problemy stają się nie do zniesienia. Muszę Państwu wyjaśnić mechanizm biologiczny. Prostata produkuje płyn stanowiący około trzydzieści procent objętości nasienia. Gdy ten płyn nie jest regularnie usuwany przez ejakulację, może dochodzić do mikroskopijnych procesów zapalnych. To nie znaczy, że natychmiast rozwinie się prostatitis, ale ryzyko rośnie. Trzeci błąd to myślenie, że masturbacja w tym wieku jest niewłaściwa czy niemoralna. W gabinecie lekarskim patrzę na to czysto medycznie. To naturalna funkcja organizmu, podobnie jak sen czy trawienie. Badania naukowe jednoznacznie pokazują, że mężczyźni, którzy utrzymują regularną aktywność seksualną, niezależnie od formy, mają niższe ryzyko raka prostaty. Nie mówię o codziennej aktywności. Nawet jeden, dwa razy w tygodniu może mieć ochronne działanie. Co się dzieje z erekcją przy braku aktywności? To zasada use it or lose it. Używaj albo stracisz. Mechanizm erekcji to skomplikowany proces naczyniowy. Bez regularnej stymulacji naczynia krwionośne w prąciu mogą tracić elastyczność, co paradoksalnie pogarsza problemy z erekcją. Pan Stanisław, o którym mówiłam wcześniej, po sześciu miesiącach regularnej, łagodnej aktywności odzyskał nie tylko lepsze funkcjonowanie prostaty, ale też pewność siebie. Pani doktor, czuję się jak nowy człowiek, powiedział na kontroli. Ważne sygnały, których nie można ignorować. Ból podczas oddawania moczu, krew w moczu lub nasieniu, całkowity brak erekcji przez ponad sześć miesięcy, trudności z rozpoczęciem oddawania moczu. To nie są normalne objawy starzenia się. To sygnały, że organizm potrzebuje uwagi. Chcę być jasna, nie każdy musi być aktywny seksualnie, ale całkowita rezygnacja bez próby zrozumienia konsekwencji może prowadzić do problemów, których można było uniknąć. W następnym rozdziale wyjaśnię Państwu, jakie konkretnie procesy zachodzą w organizmie i dlaczego niektóre mity na ten temat mogą być szkodliwe dla zdrowia. Przejdźmy do sedna sprawy. W tym rozdziale wyjaśnię Państwu dokładnie, co dzieje się w męskim organizmie, gdy przez dłuższy czas rezygnuje się z jakiejkolwiek aktywności seksualnej. Zacznę od hormonów. Testosteron nie tylko odpowiada za libido, wpływa też na gęstość kości, masę mięśniową, nastrój i energię. Regularna ejakulacja stymuluje naturalne procesy hormonalne. Gdy te procesy ustają, organizm może interpretować to jako sygnał do dalszego obniżania produkcji testosteronu. Opowiem Państwu o panu Jerzym, sześćdziesiąt trzy lata, który przyszedł do mnie z problemami z prostatą.
Podczas wywiadu okazało się, że od dwóch lat po śmierci żony całkowicie zrezygnował z jakiejkolwiek aktywności seksualnej. To by było nielojalność wobec jej pamięci, powiedział. Rozumiem takie podejście emocjonalnie, ale medycznie jego organizm zaczął protestować. Oto co dzieje się w prostacie przy długotrwałym braku aktywności. Prostata składa się z około trzydziestu do pięćdziesięciu małych gruczołków, które produkują płyn prostatyczny. Ten płyn musi być regularnie usuwany. Jeśli tego nie ma, może dochodzić do zastoju wydzielin. Płyn prostatyczny, który nie jest wydalany, może zagęszczać się w gruczole. To prowadzi do uczucia dyskomfortu i może sprzyjać rozwojowi bakterii. Powiększenia prostaty. Gdy gruczoł nie jest regularnie opróżniany, może się powiększać. To nie jest B P H, łagodny rozrost prostaty, ale podobny efekt uciskania na cewkę moczową. Mikrozapalenia. Zastój może prowadzić do drobnych stanów zapalnych, które pacjent odczuwa jako dyskomfort w kroczu. Pierwszy mit, który muszę obalić. Po sześćdziesiątce masturbacja jest nienaturalna. To nieprawda. Badania pokazują, że około czterdzieści procent mężczyzn po siedemdziesiątym roku życia nadal masturbuje się regularnie. To normalna funkcja fizjologiczna w każdym wieku. Drugi mit, jeśli nie mam żony, partnerki, to nie powinienem. Medycznie rzecz biorąc, organizm nie rozróżnia źródła ejakulacji. Dla zdrowia prostaty ma znaczenie sam proces fizjologiczny, nie kontekst emocjonalny. Wróćmy do pana Jerzego. Po trzech miesiącach łagodnej aktywności jego wyniki badań znacznie się poprawiły. P S A spadło z sześć przecinek dwa do trzy przecinek osiem na gram, ustąpiły problemy z oddawaniem moczu. Ale co najważniejsze, poczuł się lepiej psychicznie. Pani doktor, nie wiedziałem, że to może wpływać na cały organizm. Czynniki ryzyka, które nasilają problemy. Wiek. Po sześćdziesiątym roku życia naturalne zmiany w organizmie przyspieszają skutki braku aktywności. Otyłość. Nadwaga wpływa na układ hormonalny i krążenie krwi w narządach płciowych. Cukrzyca. Wysoki poziom cukru uszkadza naczynia krwionośne, co pogarsza funkcje seksualne. Leki. Niektóre leki na nadciśnienie, depresję czy problemy z prostatą mogą wpływać na libido i erekcję. Siedzący tryb życia. Brak aktywności fizycznej pogarsza krążenie w miednicy mniejszej. Palenie tytoniu. Nikotyna zwęża naczynia krwionośne, co bezpośrednio wpływa na erekcję. Alkohol w dużych ilościach obniża testosteron i pogarsza funkcje seksualne. Trzeci mit. Jak nie mogę mieć erekcji, to po co próbować? Pan Józef, sześćdziesiąt dziewięć lat, cierpiący na cukrzycę, miał poważne problemy z erekcją.
Myślał, że to koniec. Wyjaśniłam mu, że ejakulacja może nastąpić nawet bez pełnej erekcji, a sama stymulacja ma pozytywny wpływ na prostatę. Wpływ na układ krążenia. Regularna aktywność seksualna to naturalna forma ćwiczeń dla serca. Gdy organizm jest pozbawiony tego rodzaju stymulacji, może pogorszać się ogólna kondycja krążeniowa. Wpływ na psychikę. Podczas orgazmu wydzielają się endorfiny, dopamina i oksytocyna. Brak tej naturalnej terapii hormonalnej może przyczyniać się do depresji i apatii u starszych mężczyzn. Czwarty mit. W moim wieku to już nie jest potrzebne organizmowi. Błąd. Prostata produkuje płyn przez całe życie mężczyzny. Jeśli ten płyn nie jest usuwany, gruczoł może reagować powiększeniem czy zapaleniem. Jak habitus życiowe wpływają na problem? Stres. Chroniczny stres obniża testosteron i wpływa na libido. Wielu emerytów przechodzi przez trudne okresy adaptacyjne. Dieta. Nadmiar tłuszczów nasyconych i niedobór cynku może pogarszać funkcję prostaty. Brak snu. Nieprawidłowy sen wpływa na produkcję hormonów, w tym testosteronu. Izolacja społeczna, samotność może prowadzić do całkowitej rezygnacji z aktywności seksualnej. Pan Jerzy, o którym wspomniałam na początku, po roku terapii nie tylko odzyskał lepsze funkcjonowanie prostaty, ale też zaczął randkować. Pani doktor pomogła mi zrozumieć, że dbanie o swoje ciało to nie zdrada pamięci żony, to szacunek do życia, które mi zostało. W następnym rozdziale wyjaśnię Państwu konkretnie, co robić, gdy zauważą niepokojące objawy, jakie badania wykonać i jak bezpiecznie wrócić do aktywności seksualnej w dojrzałym wieku. Teraz przejdziemy do najważniejszej części. Co konkretnie robić, gdy zauważą Państwo niepokojące objawy i jak bezpiecznie powrócić do aktywności seksualnej po długiej przerwie. Kiedy bezwzględnie udać się do urologa, problemy z oddawaniem moczu trwające dłużej niż tydzień, ból podczas oddawania moczu lub ejakulacji, krew w moczu lub nasieniu, całkowity brak erekcji przez ponad sześć miesięcy, ból w kroczu utrzymujący się ponad dwa tygodnie, wstawanie do toalety więcej niż trzy razy w nocy. Nie czekajcie, aż samo przejdzie. To największy błąd, jaki obserwuję w swojej praktyce. Pan Adam, siedemdziesiąt jeden lat, przyszedł do mnie dopiero, gdy nie mógł oddać moczu. Jego prostata była tak powiększona, że wymagało to interwencji chirurgicznej. Gdyby zgłosił się rok wcześniej, wystarczyłoby łagodne leczenie. Podstawowe badania, które zlecam pacjentom po sześćdziesiątym roku życia. P S A, antygen swoisty prostaty, poziom powyżej cztery przecinek zero ng na milimetr wymaga dalszej diagnostyki. Ale uwaga, P S A może być podwyższone z różnych powodów, nie zawsze oznacza nowotwór. Morfologia krwi, sprawdzamy ogólny stan organizmu, ewentualne niedobory. Badanie per rectum, wiem, że jest nieprzyjemne, ale to najlepsza metoda oceny prostaty.
U S G prostaty. Bezbolesne badanie pokazujące wielkość i strukturę gruczołu. Badanie moczu. Wykluczamy infekcję układu moczowego. W niektórych przypadkach zlecam też badanie poziomu testosteronu. Jeśli jest znacznie obniżony, można rozważyć suplementację pod kontrolą lekarską. Jak bezpiecznie wrócić do aktywności seksualnej? Pamiętajcie, nie musimy od razu biec na głęboką wodę. Wracanie do aktywności po długiej przerwie powinno być stopniowe i przemyślane. Etap pierwszy. Przygotowanie psychiczne. Wielu panów ma blokady mentalne. Pan Stanisław z pierwszego rozdziału potrzebował kilku wizyt, żeby zaakceptować, że dbanie o swoją seksualność w dojrzałym wieku to nie wstyd, to zdrowie. Etap drugi. Gentle start. Zacznijcie od łagodnej stymulacji, bez presji na osiągnięcie orgazmu. Chodzi o przypomnienie organizmowi, jak to funkcjonuje. Nawet kilka minut stymulacji raz w tygodniu może pomóc. Etap trzeci. Regularna aktywność. Optymalnie jeden do dwa razy w tygodniu. Nie musi być codziennie. Organizmowi wystarczy regularna, umiarkowana aktywność. Ważne mity do obalenia. Mit jeden. Muszę mieć twardą erekcję, żeby to miało sens medyczny. Nieprawda. Nawet częściowa erekcja i stymulacja mają pozytywny wpływ na prostatę i układ krążenia. Mit dwa. Jeśli biorę leki na serce, ciśnienie, nie mogę być aktywny seksualnie. Większość leków nie wyklucza aktywności seksualnej. Zawsze konsultujcie z lekarzem, ale nie rezygnujcie automatycznie. Mit trzy. Masturbacja może być szkodliwa dla starszego mężczyzny. Badania pokazują coś przeciwnego. Może być ochronna dla zdrowia prostaty. Praktyczne wskazówki dla dnia codziennego. Dieta przyjazna prostacie. Pomidory, likopen, orzechy, cynk i zdrowe tłuszcze, ryby morskie, omega trzy, zielona herbata, antyoksydanty. Ograniczcie mięso czerwone i alkohol. Aktywność fizyczna. Spacery minimum trzydzieści minut dziennie. Ćwiczenia Kegla. Wzmacniają mięśnie dna miednicy. Unikajcie długiego siedzenia. Robiłcie przerwy co godzinę. Higiena seksualna. Zawsze czyste ręce przed samostymulacją. Łagodne środki nawilżające w razie potrzeby. Unikajcie agresywnych ruchów. Delikatność to klucz. Suplementy, które mogą pomóc. Saw palmetto, na zgodę lekarza. Cynk, piętnaście miligramów dziennie. Witamina D trzy, szczególnie zimą omega trzy. Dla ogólnego zdrowia, Geschichte successo z mojej praktyki. Pan Marek, sześćdziesiąt osiem lat, przyszedł do mnie rok temu z poważnymi problemami z prostatą. P S A miał osiem przecinek dwa ng ml, wstawał sześć razy w nocy, czuł ciągły dyskomfort. Po wprowadzeniu regularnej, łagodnej aktywności seksualnej, zmianie diety i zwiększeniu aktywności fizycznej, jego stan znacznie się poprawił. P S A spadło do cztery przecinek jeden na G M L. Śpi spokojnie całą noc. Pani doktor, żałuję, że nie przyszedłem wcześniej. Ostatnia, bardzo ważna rada. Nie wstydzijcie się rozmawiać z lekarzem o swojej seksualności. Dla nas to normalna część diagnostyki medycznej. Im więcej wiem o Państwa problemach, tym lepiej mogę pomóc.
Sygnały, że leczenie działa. Lepszy strumień moczu, mniejsze wstawanie nocne, poprawa nastroju i energii, zmniejszenie dyskomfortu w kroczu, czerwone światła, kiedy natychmiast do lekarza, nagła niemożność oddania moczu, silny ból w kroczu, gorączka z problemami urologicznymi, krew w moczu. Pamiętajcie, zdrowie seksualne to część ogólnego zdrowia. Dbając o nie, dbacie o całego siebie. Wiek to nie wyrok. To nowy etap życia, który też może być satysfakcjonujący, jeśli podejdziecie do niego mądrze i bez niepotrzebnych tabu. Drodzy Państwo, po tym wszystkim, co dziś usłyszeliście, chcę, żebyście zapamiętali najważniejsze przesłanie. Wasze zdrowie seksualne po sześćdziesiątce jest tak samo ważne jak każdy inny aspekt zdrowia. Nie jest to temat wstydliwy, marginalny czy nieprzyzwoity. To medycyna. Przez te trzy rozdziały pokazałam Wam, że całkowita rezygnacja z aktywności seksualnej może prowadzić do konkretnych problemów zdrowotnych. Ale najważniejsze jest to, że te problemy można przeważnie uniknąć lub znacznie złagodzić poprzez przemyślane działania. Nie każdy musi być aktywny seksualnie w tym samym stopniu, ale każdy powinien podejmować świadome decyzje na podstawie rzetelnych informacji medycznych, a nie mitów czy wstydu. Widziałam w swojej praktyce setki panów, którzy odzyskali komfort życia, poprawili wyniki badań i poczuli się młodziej, gdy zaczęli traktować swoją seksualność jako naturalną część zdrowia. Bardzo proszę, jeśli ten materiał był dla Państwa pomocny, subskrybujcie kanał Zdrowie i Życie, to motywuje mnie do tworzenia kolejnych materiałów na trudne tematy medyczne. Skomentujcie. Wasze pytania pomagają mi zrozumieć, o czym powinnam mówić w następnych odcinkach. Udostępnijcie ten film znajomym, którzy mogą potrzebować tych informacji. Często mężczyźni nie rozmawiają między sobą o takich sprawach. A teraz moja prośba i pytanie do Państwa. Ile z tych informacji było dla Wam nowe? Które mity o seksualności po sześćdziesiątce słyszeliście najczęściej? Napiszcie w komentarzach. Chętnie odpowiem na Państwa pytania i wątpliwości. Pamiętajcie, jestem tu po to, żeby pomagać. Medycyna to nie tylko pigułki i operacje, to też edukacja i obalanie szkodliwych przekonań. Do zobaczenia w kolejnym materiale o zdrowiu. Dbajcie o siebie.